Hej kochani, dzisiaj czas na ulubieńców listopada. Jak widzicie, znowu w tym samym wydaniu jestem jak wczoraj. Z wiadomych przyczyn nagrywam oba filmiki w jeden dzień. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza, ale po prostu chciałam to już mieć z głowy. Słuchajcie, wielu ulubieńców nie mam, no bo wszyscy wiemy, to byłam chora, to byłam w szpitalu, to to, to tamto, no ale coś tu się jednak nazbierało. Są dwa z pielęgnacji, dwa z kolorówki i dwa zapachy, więc przechodzę od razu do rzeczy. I pierwszym ulubieńcem jest olejek do demakijażu z Balea. Olejek, którego test Wam robiłam. Jeżeli testu nie widzieliście, to zajrzyjcie do infoboxa, ja tam Wam zostawię link. Zużycie, słuchajcie, jest może i niewielkie, ale ten olejek jest mega, mega, mega wydajny. Bardzo ładnie rozpuszcza cały makijaż, czy to tusz, czy z twarzy. Naprawdę rewelacyjnie się sprawdza. Zmywa podobno także wodoodporny, nie wiem, nie używam aktualnie wodoodpornej maskary już od jakiegoś czasu. Natomiast rewelacyjnie się sprawdza, nie podrażnia tych oczu, nawet jeżeli podczas zmywania makijażu otworzę oczy, nie dostaje się tam do środka, nic nie szczypie, nic nie piecze. Kosztuje, nie wiem, coś koło 3 euro chyba, czy 2,5 euro, coś w ten deseń, więc nie jest to jakiś drogi produkt, a naprawdę rewelacyjny. Jeżeli macie do niego dostęp, to bardzo, ale to bardzo gorąco Wam polecam, pod warunkiem, że lubicie olejki do zmywania makijażu. A drugi produkt, którego w tym miesiącu, czy w tym miesiącu, w zeszłym miesiącu zużyłam próbkę i zabrałam się potem za pełnowymiarowy, to jest masło do ciała z Soap & Glory. Tą wersję akurat nie przywiozłam ze sobą z Londynu, wiecie o tym. Po prostu masło pachnie rewelacyjnie. Jak widzicie, tu jeszcze go wiele nie ma zużytego, ale jak mówię, zużyłam już próbkę i teraz ten używam. Wszystko już tutaj starałam się wybrać z nakrętki. Pachnie przepięknie, bardzo ładnie nawilża. Podobno zapach ma być zbliżony chyba do perfum z Diora, Miss Dior Chérie, jeżeli się nie mylę. Jeżeli się mylę, to poprawcie mnie na dole w komentarzach. Rewelacyjne masełko. Te masła są dostępne także w Niemczech, w Douglasie. Tylko podejrzewam, że ich cena jest dużo, dużo wyższa niż w Anglii. No i z pielęgnacji to by było już na tyle. Przejdźmy może do kolorówki, przejdźmy do czegoś, co mam na ustach. I jest to szminka z Trend It Up z serii Ultra Matte Lipstick. Prezentuje się tak o. Jest to odcień 010 Matte. Tutaj nie będziecie widzieć, więc nawet nie próbuję Wam pokazać. Natomiast kolor wygląda tak o. To jest taki rzeczywiście, ja bym powiedziała, że dzienny. Ja Wam jeszcze swatcha tutaj na dłoni zrobię. Powiedziałabym, że naprawdę dzienny odcień, taki już typowo jesienny. Ja nie lubię nosić takich mocnych szminek. Ta natomiast jest taka, że powiedzmy wgryza się trochę rzeczywiście w usta i na tych ustach utrzymuje się długo, dzięki temu właśnie, że jest matowa. Natomiast nie zauważyłam, żeby mi te usta wysuszała. Ja nie nakładam żadnych pomadek pod spód, Często gęsto nakładam lip linera, więc wtedy efekt jest jeszcze dłuższy. Natomiast dzisiaj mam bez i może ja Was przybliżę na sekundę. No i ona się tak prezentuje, to jest po prostu jakby lepszy odcień moich ust, co mnie oczywiście cieszy. No i jak mówię, jeżeli malowałam usta, to w tym miesiącu była zawsze ta szminka. Natomiast drugi produkt z kolorówki, który mam Wam do pokazania, jest to puder z MAC'a. Jest to puder Mineralize Skin Finish w odcieniu Light Plus. Mam nadzieję, że sfokusuje i będzie widać. Jest to produkt z lustereczkiem, który prezentuje się tak, ono. <laughs> Widać, że jest dużo jaśniejszy niż moja twarz, natomiast na twarzy on się jakby dopasowuje. Tutaj w kamerze nie będziecie widzieć, ale on ma jakby w sobie taki błysk, taki blask, co sprawia, że ta skóra jest bardziej taka promienna. Ja dzisiaj podkładu na twarzy nie mam, mam po prostu twarz objechaną tym pudrem. I wydaje mi się, że to wygląda całkiem ok i ta skóra jest w miarę równomierna, więc jak mówię, jeżeli potrzebowałam pudru, to tylko i wyłącznie ten używałam w tym miesiącu. I kochani, przejdźmy do dwóch zapachów, po które sięgałam najczęściej w tym miesiącu. W Denku widzieliście, że zużyłam starą wersję. Tutaj mam nową. Jest to Dior Addict i jak mówię, to jest ta nowa wersja, której się ściąga górę. W tamtej starej widzieliście, że tutaj pryskałam. I jako że ja nie umiem do końca opisywać zapachów, wyszukałam na stronie Douglasa opis i Wam go po prostu przeczytam. Zmysłowy i wibrujący kwiatowo-orientalny zapach. Kwiat pomarańczy łączy się ze zmysłowością olejku jaśminowego sambak oraz wykwintną wanilią burbońską w tle. I słuchajcie, to jest naprawdę zapach, do którego ja wracam od 10 lat co najmniej. On jest mega drogi, dlatego że z ciekawości popatrzyłam w Douglasie w Polsce i już Wam mówię, ile kosztuje wersja 100 ml, bo to jest 100 ml. 575 zł, więc jak widzicie, nie jest to tani produkt. Natomiast jest on rewelacyjny. To nie jest raczej zapach, który można używać na co dzień, ponieważ on jest niesamowicie intensywny, niesamowicie długo się utrzymuje. Główną notą, którą tutaj wyczuwacie, jest rzeczywiście wanilia. Są osoby takie jak Maja na przykład. Jeżeli ja mam na sobie ten zapach, to ona dostaje bólu głowy od niego, tak intensywny jest. Natomiast jak mówię, ja jestem w nim zakochana, ale jest to zapach bardziej taki wieczorowy, nawet można powiedzieć, że weekendowy na jakieś większe wyjścia. A drugi, który już widzieliście w zakupach, jest to Marc Jacobs Decadence i jest to ta nowa wersja. I powiem Wam, że bardzo, ale to bardzo cieszę się, że Marc Jacobs chociaż na moment odeszli od kreowania tych zapachów takich typowo kwiatowych, które mi zupełnie nie odpowiadały. Ja miałam próbki, czy to tego Dota, czy tych innych i nie były to zapachy moje.
Natomiast tutaj jest tak, nuta głowy, włoska śliwka, irys, szafran, nuta serca, róża bułgarska, jaśmin sambak, kosaciec, jeżeli tak to się czyta, uzależniająca baza, ambra, wetiver, papirus. No ambra oczywiście mój zapach. To jest przepiękne, to jest zapach, który u mnie tak samo jak i ten Dior utrzymuje się naprawdę godzinami. Wiecie co, rewelacyjnie pachnie. Do tego opakowanie, ja wiem, że niektórzy powiedzą, że jest tandetne, chociaż według mnie ono jest naprawdę bardzo ładne. I jest to opakowanie zrobione na wzór torebki Marca Jacobsa o nazwie Travel. Podobno wygląda coś właśnie w ten deseń. No mówię, to jest także drogi zapach, chociaż w Polsce wersja 100 ml kosztuje, momencik, jak znajdę to wam powiem. Uno momento. 100 ml w Polsce w Douglasie, ja mówię o Douglasie, kosztuje 445 euro, więc nie jest to jakaś mega droga cena w porównaniu do tego, co kosztują w Niemczech. W Niemczech jest on niestety droższy. Ale jak mówię, oba produkty udało mi się dorwać na procentach, więc mniej za nie zapłaciłam i cieszę się, że je mam. Na pewno będą mi teraz służyć przez dłuższy czas. I to także nie jest zapach taki dzienny, bardziej właśnie wieczorowy, bardziej taki wyjściowy. Okej, kochani, to byli moi ulubieńcy. Dajcie znać, co Wam wpadło w oko, czy może czegoś tak samo używacie i bardzo lubicie. I co by mnie jeszcze interesowało, dajcie znać, jakie są Wasze ulubione zapachy perfum, ponieważ no, uszczupliłam dosyć swoje zapasy, swoją kolekcję. Jeżeli macie ochotę, to także dajcie mi znać na dole w komentarzach, to może nakręcę Wam taki filmik o moich zapachach, powiedzmy tych wysokopółkowych, bo trochę ich tam jest. Natomiast szukam czegoś nowego w dalszym ciągu, czegoś orientalnego, czegoś mocnego, bo takie właśnie zapachy lubię. Dobra, to by było na tyle. Do zobaczenia jutro. Pa, pa!